Siema, jestem Marek. Dzisiaj mój nowy służący na zastępstwo Olejnika będzie robił wyzwania, żeby udowodnić jak bardzo kocha Monikę. Można to uznać jako kolejny odcinek naszej serii Milionerzy, ale dzisiaj on będzie robił wyzwania za darmo i przygotowaliśmy dla niego jeszcze bardziej ekstremalne i jeszcze bardziej ostre wyzwania niż w przypadku poprzedniego odcinka. Milionerów, jesteś gotowy? Oczywiście, że jestem gotowy. Czekam na wszystkie wyzwania. Robisz to dla Moniki i dla Fejmu? Robię to przede wszystkim dla Moniki i dla Fejmu. Ty będziesz robił wyzwania, ale wam proponuję zasubskrybować mój kanał, czy tak? Przycisk, który znajduje się na karle oraz kupcie moją płytę na www.kruszwil.pl Bo i prędzej zamówicie, tym szybciej będzie ona u Was w domu, Wiem, Ty, ale ten przycisk mu się na głowę przyczepił. A nie chce zejść? No poczekaj, zdejmę. Czekaj, złapałem oh, Masz dobra. go? Mam, jest. Przerzuciłem mu na ten, na brzuch. I teraz poczekaj, Czek o, o, o czekaj ustawię. Ten? Ty Jak byś do buzi brał Barek? Dobra, nieważne. Jest zasubskrybowany chociaż? Tak, tak, tak. Zasubskrybowany. Zapraszam do oglądania. Ty, wiesz, że jeżeli nie wykonasz tych zadań, to, to wypieprzesz stąd. Wiesz co, wydaje mi się, że to nie będzie dla mnie żadnym problemem. Wykonać wszystkie zadania. A dużo wyjarałeś przed odcikiem? Wydaje mi się, że nie mogę mówić takich rzeczy przed kamerą. To wyłącz kamerę i opowie nam kolega ile wypali. Pytanie do Ciebie, czy znasz się na robieniu damskiego makijażu? Nie znam się, no tak. Kiedy takich zobaczyłem Twoje dredy od razu pomyślałem sobie, że może jesteś panienką. Więc Twoje zadanie jest następujące: Robisz sobie damski makijaż. Ojej! Im bardziej będziesz wyglądał jak panienka, tym prędzej Ci zaliczę to do wyzwanie. Bo tapeta, puder, brwi. Jest I tak dalej. Proszę bardzo. Wydaje mi się, że zadanie zaliczone, jak myślisz, <grym> lordzie. Przeszło. Przeszło. Możemy przejść do kolejnego. Wyzwania. To tak nie wygląda. Jestem psychopatą, ja tym psychopatą Jak <grym> Panienka, tak jak mówiłem. <grym> Okej, okay, tak więc kolejne wyzwanie jest następujące: rozbieraj się, złoży zamówienie w McDonaldzie, w samej bieliźnie, siedząc przy tym na masce samochodu. Jesteś nienormalny, Co ty mi każesz robić? No, wyzwanie jest takie. Nikt nie powiedział, że będą łatwe, także rozbieraj się, Częstość ciuchy do bagażnika. Szybko, no. Dobra, chcę być w filmie. Chłopaki! Chcesz Monikę? Chłopaki chcę! Chcę! Bardzo chce! Do bagażnika! Do bagażnika? Dobra! Rozbieraj się i składasz zamówienie. Zamów sobie co chcesz, później możesz to zjeść. Dobra. I coś dla Karwa jeszcze. Jestem gotowy. Tam ci gościu zajął kolejkę. Sk... nie zajmuje mi kolejkę, to ja chciałem pierwszy zjeść. Wskakuj na maskę Dobre. i jedziemy. Wiesz, że skoro on robi te wyzwanie, no. to znaczy, że zrobi wszystkie. Wiem, wiem, że zrobi wszystkie. Ty, dawaj, w tamtej i w tamty nagrywaj. Zimno? Nie, fajnie jest. No, dzisiaj. Jakiegoś browarka może zarzucić szybkiego? Nie, nie mam, nie mam. Mi kamery. <laughs> <laughs> Poproszę dwa cheeseburgery, duże frytki i wra, wrapa klasycznego. No, dwa wrapa klasycznego, tak? Tak i to wszystko. Ja nie płacę, więc... Płaci, płacisz. To pomiję ciasteczko obłokowe ja do tego? Nie, weź ciasto, weź nie. Weź weź, weź, weź. Albo dobra, ciasteczko będzie jednak, będzie jednak. Pieniążki. do tego Dzięki. Dziękujemy miłego dnia. No i zamówione pięknie. Dbają, dbają o mnie, dbają. Ty, on ma zjeść wieść jeszcze na masę? Ja, ja, Nie, się busi. <śleszy> Ale k***a ty! Mnie wstyd? Mi wstyd? No co ty, to oni są słabi bardzo. Oni by tak nie zrobili, a ja tak zrobiłem. Uuu, no i co teraz? A będziesz to jadł na masce, czy już nie? Nie, nie, bez przesady. W środku? Kulturalnie, na elegancko. Ja bym ci proponował zjeść to w środku, w restauracji, w samej gadzie. Dobra. Uuu, ale to jest jako drugie zadanie. To jako jest pół jak... zadania możemy to uznać. Dobra, dobra, zgadzam się. Nie denerwuje to, że tak długo robią zamówienie? Zaraz ich op... Opie... Nie myślisz, że specjalnie to robią? Szybciej! Dziękuję pani bardzo. I co jemy w środku samych gaciach, tak? Także ja chyba już nie będę przeszkadzał, wie wiec sobie spokoju. Życzę znacznego. Dzięki stary. Mam dla Ciebie kolejne wyzwanie. Mam w bagażniku dwie rzeczy. Wyglądasz mi na skatera i myślę, że dasz razem wykonać to wyzwanie. Proszę otworzyć bagażnik. O, karzełek! Jest elf, jest deskorolka, musisz przeskoczyć elfa No to wydaje mi się, że to zadanie nie będzie dla mnie jakimś problemem Dwa lata nie jeździłem, ale... Dwa lata nie jeździłeś i co? No. I chcesz przeskoczyć elfa? To jest na pewno dobry pomysł Dobra, ale nie p******, elfa, Ale to nic mi się nie stanie Nie, no, nie wiem Każeł uczuję ci! Ja leci. leć Przeskoczył elfa! Ja w to nie wierzę Dobry służący. lepszy do lejnika. Na pomysł. Zjedź z ruchomych schodów na tym. Niech jeszcze karła weźmie na plecy. Następne wyzwanie: zjeżdżasz w dół na desce i do góry. Wracasz do deski no. Ale teraz nie zjedziesz. Tutaj ludzie chodzą, śmierdzą i przeszkadzają nam. No. Zjedziesz serio? Pewnie, że tak. To Jest nienormalny. Nieprawda. No i wszystko dla fejmu? Tak, wszystko dla fejmu. Dobra, możemy już zaczynać. Dobra, lecisz no. Pusta jest. No i teraz powrót. Ale dobra, darujmy, bo widok był niezły. No niezły, niezły. Słuchaj, jesteśmy na dziale z damską bielizną. Musisz zrobić U, ale... pokaz mody bielizny damskiej. Mam y, wybrać jedną bieliznę, czy kilka? No wybierz tak, żeby na tobie po prostu ładnie leżały te majteczki i I po sklepy. Ja zareklamuję majteczki. Pięknie. Musisz się przejść po sklepy. czy może moja siostra sobie z się zrobić? Z Karłem. Bo akurat podobny wzrost, to proponuję Karłem. Tam <grym> poszedł. Bo obserwuję i... Dobra, zgódź się. To serio, zrobię. Dobry jest z Ty tak zrobi wszystko, no. Dla Fejmu, dla Moniki. Wszystko. Lepsze od Olejnika, lepsze od Karła, lepsze od ciebie. Czy ja się pozbędę was wszystkich i z Panem tutaj będę nagrywał film. Będziecie się nagrywać na razem. No tak. Dobra, lecimy. Nagrywaj go. Każdy dobrze nagrywa. Dobra, no. Każdy za nim Serio? Może Pan się wrócić do przymierzalni ja, i nie paradować tutaj prawie nago? Ja chciałem tylko sesję z zrobić do magazynu. Może Pan a nie Dobrze, dobrze, przymaliśmy. Zrobił to, teraz się przebiera. Naprawdę zrobił to? Zrobił to. A przeszedł się po sklepie? No trochę się przeszedł i tak go cofnęli. Powiedzieli, że tak nie wolno i się cofnął po prostu, ale no przebrał się w to. Wyglądał jak panienka w tym makijażu w bieliźnie. Przeszedł się, czyli zadanie zaliczone. Przebrał się. Jak się czujesz? Nie, ja jakoś nie, nie mam wstydu. Chyba nie istnieje u mnie coś takiego jak wstyd. <grym zypał> Kolego, znasz mój hit disco polo zostań moją kotką? Uwielbiam. Uwielbiam, uwielbiam, słuchaj. Uwielbiam. To dzisiaj będziesz miał okazję ułożyć własną choreografię i zatańczyć to na tym właśnie dronie świetlnej. Wszędzie wolno tam wchodzić, nie? Wolno, nim wolno wchodzić. Jemu wszędzie wolno wchodzić. My nagrywamy wszystko <zypał> <grym zypał> <grym> z góry. Proszę iść tańczyć, puść sobie piosenkę z telefonu. deskę możesz zostawić. Powiedzmy, że uciekać pewnie. Przedopronę. Deska mi pomoże. <laughs> Dobra. Zrobi to? Zrobi, jak wszystko. To jest nienormalny, nie? Wario Idzie. Zobacz, idzie. Zrobi to? No, wychodzi na to, że zrobi. Nagrywaj go cały czas. Wejdzie Ale jakie wejście? Usiadł na tron. moją zostań moją zostań A nawet pasuje ja ten. Pod... Zostań moją głową, W sumie to mi się wejście podobało i wyjście najbardziej. No. Układ taneczny taki sobie, ale wyzwanie zaliczone. Goście zrobi wszystko. Wraca do nas. Jest dobry. Ile masz pieniędzy? Wyjmuj wszystko. Są potrzebne do kolejnego wszystkie zadania. Wszystkie pieniądze? No wszystkie jakie masz przy sobie. Teraz. No mam mało pieniędzy przy sobie. Chodzi tylko o gotówkę. Karty twoje nie. 300. Mhm. Masz coś jeszcze? Nie. Za całe pieniądze, pieniądze musisz kupić płyty kamerzysty. Płyta kosztuje. Co? Nie ma takiej opcji! Ja mam inne wydatki. Chcesz Monikę? Niż... Ale ja mam inne wydatki, tak? Ja Jaki? muszę mieć. Kup płytę kamerzysty, tak? Wszystkie płyty. Wszystkie płyty? No zaraz, za tyle masz kasy, nie? Wszystkie swoje pieniądze musisz wydać. Na dobra, płytę. dobra, ostatni raz, ostatni raz robię takie rzeczy. Ale tutaj... Tu nie masz ma. płyty. Ale są na najlepszy. Na najlepszej półce mówisz? Dobra, no to biorę wszystkie wszystkie płyty takie są. Ile tego jest? Za mało Nieee, 4 sztuki tylko Zdecydowanie za mało, Zdecydowanie za mało. Trzeba No weź jeszcze Kruszwila zbyt. weź, diskomarka Ale nie ma diskomarka, diskomarek jeszcze nie wyszedł A, no Dlatego tak. musisz wejść na kanał i wykupić nową płytę Z Oczywiście No dobra, to kupuj Chciałbym zaznaczyć, że ten MP jest bardzo słaby Są tylko cztery płyty kamerzysty nie. Będę się cieszyć, Ym... nie kasy wydasz No tak, ale sam fakt, że ten sklep jest słaby Po prostu jest słaby Dla mnie to dobrze, dla was Dzięki. What the fuck, what the fuck. dobra, kupuję te płyty. Kupuję płyty kamerzysty. Cztery płyty. 160 zł. Co? Biedny jest ten sklep. Czemu? Bo nie złożyli zamówienia na nowe płyty kamerzysty. A to nadal się to główno sprzedaje? Nie Nie spodziewałem się, że dalej to kupują. Myślałem, że to leży sobie. Po prostu. Nie cały wszyscy kupują. Dziw. Została ci reszta spłyty, płyty, Racja? No została, została I to całkiem sporo Także musisz teraz kupić jedzenie Ale nie jedzenie w jakiejś restauracji Tylko musisz podejść do kogoś, położyć mu na stół pieniądze Tyle ile jest warty ten pokarm Albo no, tak? żeby nie było wstydu Dobrze Nie, wstyd nie, jak nie będzie wskazany Wstyd wskazany, no bez wstydu nie ma zabawy Wybierz sobie osobę, zabierz jedzenie Dobra, ja jestem gotowy. Widzę, że oni mają wrapika mojego ulubionego, więc k***a, czeka na mnie. Dobra, do leć, dawaj. Nie ma co tracić czasu, lecisz. Co ty robisz? Okej, to. Okej, to. mnie kobieto, Zostaw Wiesz eee. jakie jest wyzwanie? Masz dostać liścia od trzech osób. Przekonuj, masz tutaj dziewczynę na przykład. Idealnie się złożyło. Przepraszam, mam takie pytanie, zajeb... mi liścia? Najpierw ty, potem ty albo ty. Albo w drugą stronę, jak chcesz. To, mocniej, mocniej! Co tak słabo? Ja też, ja też. Ja też. Dawaj. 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 Weź, daj mi okulary, może lepiej, co? Nie, bo ciągle. To lekko. dawaj. Zaliczone Wydaje mi się, że zaliczone Słuchaj, idziesz na pasy, jak będziesz miał zielone. Spokojnie uspokój się. I zagapiłeś się w telefon. Na pasach, na środku pasów Ty miga światło, musisz iść. Dobra, idź, zagapiłeś się w telefon. Pamiętaj, czekaj. Czekaj, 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 stoi! Stoi, zagadły się w telefon. Zostało im 10 sekund. Czekaj. Ile 15? jeszcze? 15 sekund 15 sekund. sekund. Pa, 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 wkurzają się już tam samochody, nie? Hahaha, gada, gada, gada. Hahaha, gada. gada, pa. Ciekawie gdzie dzwoni. Pa. o nie. A, łach, trąbią, zaczęli ja twierdzę, ale on jest chory, nie? Gościu zrobi wszystko, ewidentnie. Dla Moniczki, dla Fejmu, Grubo. Każde, teraz twoja kolejna zadanie. Musisz coś wymyślić ciekawego. Myślamy, że to wymyślamy cały czas, to teraz ty wymyślaj. W sumie, trochę już zgłodniałem. Jest tu gdzieś żabka blisko? Nie, nie, no, jest, jest no? no. Tam jest żabka akurat. Powiem mu, żeby mi wyniósł picie i coś do jedzenia. Czy się ukradł? No ukradł, a co? Dobra, to od razu mu powiem. Słuchaj, następne wyzwanie od karła jest następujące. Nasz karła? Karzełek, nasz karzełek jest głodny, musisz iść do żabki i coś zajumać, żeby nakarmić karła. Karły dużo jedzą, pamiętasz? Raz się robiło takie rzeczy. Pewnie. Picie? A jakie? Pewnie. Osi niebieskie. Osi niebieskie? Tak, alkohol. Yeah. Chcesz? Są tak bez alkoholu. Jakiś dzisiaj dziwnie jesteś. Jeszcze Zawsze za ja, na alkoholu? Nie, nie pijam przed 12. Co? No Karły wcześniej. nie pijam przed 12? Nie. Karły nie pijam przed 7. Ja piję tylko codziennie, ale muszę sobie chwilę przerwy zrobić. Czyli od 7 do 8 mniej więcej jest przerwa. Lutki synuś, niech nie pali papieros. Ale on, ja on, ma, on ma 18 lat To jest Ile? karzełek o, 18 Ja praktycznie nie palę, ja jestem sportowcem On, on kaskaderem, kaskaderem je. jestem i robię różne dziwne tak, rzeczy ja też w internecie widzę, A on, a on jest elfem, karłem świątecznym Ale po co on tak te płuca nie. sobie... Ale ty... to jest Ani, widzi pani... o. On ma duże płuca, on może palić to, jest każe, to jest... widzi palipas, na desce jeździ Świąteczny karzełek Ja myślałam, że to mały synuś i ma papierosy Nie, nie, nie. nie, nie. On, on pełnoletni. No to życzę Wam powodzenia. No, miłego, I wszystkiego dnia, miłego dnia. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Zanim pójdziemy ukraść coś z żabki Albo sobie, albo komuś Nie, moja buźka już dzisiaj za dużo dostała Walniesz komuś na twarz? Ale to za grube, za grube no, ja, no, ja wiem, ale to, to za już grube. Jedno Ale to jest, My wszystko to jest niesamowity coś. dzień Niesamowity dzień My nagrywamy to? troszeczkę z daleka Wybierz sobie kogoś. Nie, no ja idę za nim Ale tak wiesz, bo no, kamerzysta, ruszaj za mną Ale z, wypierw, z komuś? Jak najszybciej, robię to szybko, jak najszybciej tylko potrafię Chcę już mieć to z głowy Ale naprawdę? Jak komuś zwalniać? Jezu Chryste Niekwestionowany zakaz wstępu do tej galerii masz bo po tym, co się dzisiaj stało, to ja za chwilę dostanę zakaz wstępu. Po prostu nasze zdjęcia będą tutaj wywieszane, żeby nas nie wpuszczać. Masakra, typ jest mocny. Gością! Hmm? Hawaj, dobrze mu idzie! Prawie. No ale mieliśmy do zapkić, a nie do. To... A, jeszcze jedno jest wyzwanie, a mianowicie degustacja. Za chwilę poznacie wszyscy szczegóły. Musisz jak najszybciej, w jak najkrótszym czasie zjeść 5 produktów. Także czas start. Lecisz szybko. Wybieraj sobie 5 produktów. Ale ma tutaj to jest? I nie płacić za to. Na no, Gdzie? Na ja pierdzielę serio Co ty robisz? Mm, Kaweł, pomóż mi otworzyć. Bo sobie mu j. Większość to jest mój partner, morderczyk. Szybko, dawaj, dawaj. znowu będziesz mi pogodny. Co, chcesz to? Opieraj to. Radzę. tylko na Jeszcze dwa. Ty, zdegustowałeś? Otworzysz mi śmierzelki? Tylko czasu nie mamy, pamiętaj. Myślę, dawaj, szybciej. I ostatni produkt ci został. No. Proponuję Dobra. tam, na lodówki. A, No dobra, uciekamy stąd. Wszystko naraz, chyba się pożygam kurwa, z tyłu. <noise> Także, zadanie wykonane, tak połowicznie, ale wykonane. Jak połowicznie? No, miał zejść w całości, ale... No jak degustacja, no przecież tak by nie zjadł tego. A no tak, mówię degustacja, okej. Okay. Dwa Czekaj dwa. Co masz, co masz za bluzną? Te śmierdzenki. Nie, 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 nie. Padały ci kurwa jak sypałeś na, na, na. Padały ci za bluzę Ogólnie ono bardzo, bardzo, bardzo dobre Tylko trochę nie pasowało mi to, że było raz słodkie, a raz słone I niedobrze mi trochę się zrobiło Pięknie, pięknie, śmiesznie Ostatnie zadanie Musisz zdobyć jedzenie i picie dla Karła Tylko, że musisz to ukraść Pamiętasz co? Niebieskie osi i cokolwiek do jedzenia cokolwiek, Dobrze, może być czekolada? Może być czekolada Dobrze, dobrze, świątecznie, świąteczne. Kamerzysta będzie po prostu szedł za tobą i będzie Cię nagrywał, ale... Ostatnie zadanie. Ostatnie. Dobra. I zostajesz u nas. Dobra. Nagrywaj go w miarę Mamy niebieski mamy niebieskie osi. No, Mordeczką, wiesz, może gdzie jeszcze Nie wiem, co innego weź Dojdziemy. Co innego? Dobra, to jest kurwa głupi, tak się będzie

co jest? Co stało? Coś stało. Złapali go. A tak, No złapała go, no k**a jest moje osi, gość? No złapała go, no człowieku, no. Ja, nie ja wiem, wiem. No nie będzie miał problemu Nie wiem, sobie. czy będzie mieć problem z tego. Czy Zostawiamy go, czy co? Nie wiem. Południe chyba będą zływać. Ja Bądźcie, nie wiem. za osi i za co, czekoladę? I co ja teraz zjem? Za zaplecze go wzięła. No dobra, panie gumę stam! Nie no dobra, poczekam na niego chyba. No wałcie No w aucie, ale no poczekamy. Nie co on tam właściwie wziął? No trochę nakrat, nie? Osi i czekolada. Nie, jeszcze jakieś batoniki i coś tam jeszcze krat. Jakiś jogurt chciał ukraść. Ale debil To nie mógł wziąć tego osi i czekolady i. To no debil, no. Ale nie zrobił wyzwania w takim razie. No zrobił, no bo ukradł. Teoretycznie ukradł. No, no nie no. Nie no ukradł ale nie wyniósł. No. Miał zrobić wyzwania, dał się złapać i musimy teraz na niego czekać. W moim odczuciu nie zrobił. Ale chciał zrobić. O. Czy go zostawiamy? O tym przekonamy się. W następnym filmie, no bo musimy się po prostu zastanowić. 100 tysięcy łapek w górę i go zostawiamy, co? Możemy tak się umówić. Co to ty o tym myślisz, zostawiać go, czy? Ja wiem, żeby ludzie zdecydowali. 100 tysięcy łapek w górę i go zostawiamy. No ja nie wiem, bo niby nie zrobił, a nie chce mi się powtarzać kradzieży w kolejnym sklepie, żeby go jeszcze raz łapać. Tylko ciekawe, czy policja przyjedzie. Czy go nie zawiną zaraz? Nie, no może powiedzą, żeby oddał razy dwa. Nie wiem, nie mam pojęcia. Albo po rodziców zadzwonią. Chociaż nie, on jest ale.